Cześć, witajcie z tej strony Pirackie Klocki. Dzisiaj zestaw o numerze 30652, Doktor Strange i Portal. No i kurczę, no ten Doktor Strange, no ja już mam tą figurkę w jednej sztuce, ale według mnie no ta figurka jest prima sort, naprawdę jest bardzo udana, bardzo lubię tą figurkę. No i kurczę, ten portal bardzo mi się podoba. Zastanawiam się, czy by można było go wykorzystać przy lekkiej przeróbce jako taki jakiś, wiecie, taki okrągły żyrandol, bardziej w takich jakichś luksusowych galeriach czy jakichś budynkach. Jeszcze się patrzę, czy z tyłu coś jest ciekawego. No nie, nie ma nic ciekawego z tyłu. No chyba, że kogoś ciekawią takie nadruki tutaj z takich kadrów jakby z filmów Avengersów. No i kurczę, co, otwieramy i zobaczymy, co jest w środku. A złożony set prezentuje się w ten oto sposób. No kurczę, naprawdę to świetnie wygląda, jakby dosłownie Doktor Strange wychodził to właśnie z tego portalu. No i tutaj kurczę, no już chyba wiem do czego, chyba do tego flakonika już przyszedł sobie tutaj strzelić. Nie wiem, co w nim jest, ale już nie będę się nad zastanawiał. W każdym razie fajnie wygląda. Trochę nie wiem, czemu Minecraftowo mi się kojarzy takie te z tymi eliksirami. W każdym razie mamy tutaj fajny trochę jakiś kartonik, więc to może wskazywać na jego pracownię, no bo ja pamiętam, że on chyba trochę tam miał niektórych rzeczy w kartonach. Doktor Strange, do figurki przejdziemy na koniec. Tutaj fajne są jakieś szare takie, nie wiem jak to nazwać, skałki. Nie wiem w sumie, co to jest takie, no bo to już troszeczkę wytrąca jego pracownię, no bo z drugiej strony, że co, on skałki ma jakieś w swojej pracowni? No nie wiem, nie wiem, nieważne. W każdym razie one jednak ładnie zakrywają tutaj wejście do tego portalu, no bo tutaj jest jednak element, który trzyma nam to wszystko. No i ten portal jest naprawdę świetnie zrobiony. Ja troszeczkę się będę może czepiał. Żałuję, że no można by było chyba zrobić transparentne te elementy, może by to lepiej wyglądało, ale dobra, taki mikro minusik w takim kolorze też są spoko te elementy, takim nugatowym. No i z tyłu mamy tutaj tą panoramę, no i to naprawdę świetnie wygląda. Przychodzimy teraz do omawiania figurki. No a figurka jest naprawdę świetnie zadrukowana, ma tutaj piękny tors, no i ta peleryna no jest świetnym, nieodłącznym wręcz znakiem doktora Strange'a. Jest wręcz ikoniczna. Niestety trochę przy zdejmowaniu tej peleryny czasami ona nam spadnie, no ale no już nic z tym nie zrobimy. Fajnie te nóżki się łączą z torsem. No i z tyłu ten torsik też jest bardzo ładnie nadrukowany. No i te siwe włoski uwielbiam, fajnie są zrobione. Ma on tutaj też fajne te nie wiem jak to nazwać w filmie, tą taką magię, czy no nie wiem jak to nazwać. W każdym razie wiecie, o co chodzi, te pomarańczowe dyski. Szkoda, że nie są takie nadrukowane jak w pierwszym secie z Doktora Strange'a z 2016.
On tutaj ma fajną taką drugą alternatywną buziuchtę, taką wkurzoną. Jakby może teleportacja mu nie wyszła, czy co. W każdym razie przytwierdzamy z powrotem pelerynkę, która, no cały czas będę mówił i powtarzał, ta pelerynka jest świetna. No i jeszcze wam powiem, tu pokażę, jak się prezentują w tym secie elementy zapasowe. A one się prezentują w ten oto sposób. No, nic nadwyraźnego. Tutaj mamy takie kawałki tutaj od tych głównie budynków, takie jakieś, wiecie, jakby to powiedzieć, te dachówki, o. No i jak mam ocenić ten polibażek? Uważam, że ma naprawdę wszystko. Można go wychwycić w cenie mniejszej niż 20 zł, więc to jest naprawdę na plus. No i ja temu secikowi chyba daję opinię 10 na 10, no bo nic mi tu po prostu nie brakuje. Może okej, takie moje lekkie czepianie się, że powinny być te dyski nadrukowane, ale jak nie mamy w tych drogich setach ich nadrukowanych, to tutaj się czepiać w tym zestawie. No i może te tile powinny być, znaczy te, nie wiem jak one się nazywają te elementy, ale w każdym razie one powinny być też w takim kolorze pomarańczowym, a nie nugatowym, no ale to też jest takie lekkie czepianie się, więc uważam, że zestaw na 10 na 10. Dzięki, że oglądaliście i do zobaczenia. Cześć!